Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym dniu naszej przygody. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny, poniedziałek w oktawie Wielkiej Nocy. I właściwie tak naprawdę nic się nie zmienia. To znaczy tak, wczoraj była uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, niedziela wielkanocna Zmartwychwstania Pańskiego. Dzisiaj jest poniedziałek, ale tak naprawdę my jesteśmy cały czas w tym samym dniu. Kościół rozszerza nam ten dzień, tę uroczystość, to piękno na kolejne osiem dni. Te osiem dni oktawa to tak jakby jeden dzień, jedno święto. Jesteśmy cały czas w tej uroczystości, w tej liturgii, w tym rytmie, który się um, radykalnie zmienił, gwałtownie zmienił. Jest inny niż w czasie Triduum. Um, Jest o wiele bardziej żywy, radosny, dużo się dzieje. Sama Ewangelia wprowadza nas, wprowadza nas w, w ten bieg, w ten pęd, w ten wyścig, w to poruszanie się. Jest, jest, jest mnóstwo ruchu, dużo się dzieje, trzęsienia ziemi, odsuwane kamienie, ludzie, którzy padają, wstają, idą, biegną, wracają. A, oktawa. To jest tak, jakbyś na smartfonie, na telefonie, na tablecie miał coś małego i tak powoli sobie rozszerzał, dzień po dniu, dzień po dniu. My potrzebujemy tego czasu. Potrzebujemy tych ośmiu dni, żeby one były jednym dniem, jednym wielkim świętem. Potrzebujemy, żeby ta liturgia przeniknęła nasze życie tak, aby nasze życie stało się liturgią, stało się celebracją, abyśmy rzeczywiście nauczyli się tej paschalnej lektury naszego życia. Bo to nie jest takie proste. Widzicie, pierwsze czytanie dzisiaj to są Dzieje Apostolskie. Drugi rozdział to jest Dzień Pięćdziesiątnicy, zesłanie Ducha Świętego. Ta uroczystość przed nami, ona za pięćdziesiąt dni. Apostołowie potrzebowali tego czasu, tak bardzo długiego, żeby zmartwychwstanie zakorzeniło się w nich, zadomowiło w nich, zapadło w nich, żeby oni stali się ludźmi paschalnymi, ludźmi powstającymi z martwych, żeby oni stali się ludźmi, stali się grobami otwartymi, grobami, które dają do siebie dostęp, grobami, w których nie ma już Łazarza, który jest ukryty, jest zakopany, pochowany żywcem. Nie, groby puste. Groby, które nie są już końcowymi przystankami. Groby, które są, są etapem. Jest jeszcze coś, jest jeszcze coś do przeżycia, coś do zrobienia. Jest jeszcze coś. Oni potrzebowali tego czasu. Mimo że Chrystus przychodził, mimo że przychodził mimo drzwi zamkniętych. Oni z Nim rozmawiali, jedli, dotykali Go, patrzyli na Niego. Święty Tomasz, który wkłada palce, swoje palce w Jego rany, dotyka Jego rany, znaki Jego męki, jako jedyny z apostołów. Mimo tych wszystkich doświadczeń, mimo tej bliskości ze zmartwychwstałym, oni nie opuszczają wieczernika. Oni się nadal boją, oni nie są jeszcze ludźmi paschalnymi. Samo zmartwychwstanie Chrystusa Nie sprawia, to nie jest jakiś hokus pokus czary mary. Chrystus zmartwychwstał. Tak, Chrystus zmartwychwstał. A ty? Widzisz, zmartwychwstanie Chrystusa jest dla ciebie. Zmartwychwstanie jest dla ciebie. Chrystus zaprasza cię do przygody paschalnej. On mm, pragnie nauczyć cię tego przechodzenia, nieustannego przechodzenia y, ze świata do Ojca. W każdej sytuacji, w każdym momencie. Tylko że my mamy nieustannie tę grobową lekturę naszego życia. Tak jak kobiety, ta dzisiejsza Ewangelia to jest kontynuacja Ewangelii z Wigilii Paschalnej. Hmm, przeczytam. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom. Niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niewiasty, <clears throat> kiedy słyszą anioła, kiedy przeżywają trzęsienie ziemi, to znaczy to ich widzenie grobowe, to ich widzenie wszędzie grobu. One widzą wszędzie grób, to jest ten sposób patrzenia, każda sytuacja, każdy człowiek, twoja historia, wydarzenia, z których ona jest upleciona i ty widzisz wszędzie grób. Koniec, brak wyjścia. To nasze grobowe myślenie, grobowe patrzenie, to nasze narzekanie, to zakochanie w smutku. I stąd później postawy bezruchu, bezrobocia, lenistwa. Lenistwo jest konsekwencją miłości do smutku, bo nic nie ma sensu. Jest wszędzie grób, wszędzie jakiś kamień, który zamyka wejście. Sytuację bez wyjścia. Nie można wyjść. Jest jakieś zamknięcie kompletne. Nie możesz tam dotrzeć i w ogóle nie chcesz. Kto będzie wchodził do grobu? Jest kompletnie bez sensu. Ten grób to jest sytuacja bez wyjścia. I one mają takie patrzenie. Idą do grobu, to słyszeliśmy w Wigilię Paschalną, aby ten grób obejrzeć. Świetne tłumaczenie słowa greckiego, bo dokładnie o to chodzi. Ja Oglądam grób. Idę tam, żeby go pooglądać. No właśnie, kiedy jest to trzęsienie ziemi, to, co daje ci poczucie bezpieczeństwa, czyli ta lektura życia, do której się przyzwyczaiłeś, której się nauczyłeś, która jest dla ciebie bezpieczna, ponarzekać, widzieć wszędzie grób, sytuację bez wyjścia, to cię odziera z odpowiedzialności. To sprawia, że możesz zwalać winę na sytuację. Bo wszędzie są groby. E, jest grób, jest zamknięcie, to nie zależy ode mnie. Ktoś to zrobił, tak jest. I nagle to, to się rozpada, staje się gruzem i to musi się stać. Ta destabilizacja musi wedrzeć się w twoje życie. Ten sposób czytania twojego życia musi ulec zniszczeniu. Kamień zostaje odsunięty i na tym kamieniu siada anioł, który zaczyna głosić słowo. Ten kamień staje się katedrą, staje się amboną. Kamień, który do tej pory zamykał wejście do grobu, był jego częścią, teraz staje się miejscem głoszenia tej nowiny paschalnej. Słowo, słowo, nie bójcie się, słowo paschalne, słowo zmartwychwstałego. Nie bój się, nie lękaj się. I te kobiety, kiedy słyszą to słowo, już nie muszą się bać, już nie musisz się bać, choćby nie wiem, co się działo. Nie musisz się bać. Ten grób jest pusty. Zobacz, ta ciemność już nie niesie z sobą lęku. Ta ciemność jest bezpieczna. Ten grób jest pusty. Tam nie ma rozkładu, nie ma brzydkiego zapachu. I one oddalają się od grobu, oddalają się od tego sposobu czytania własnego życia. Wchodzą w ten proces stawania się osobami paschalnymi. Uciekają od grobu, pospiesznie oddalają się od grobu. O, pozwólmy sobie, żeby ten czas, ten dzień, ten długi paschalny dzień był dla nas pośpiesznym oddalaniem się od grobu. Tak, żebyśmy w tych dniach naprawdę pociągnięci pięknem znienawidzili, tak, znienawidzili tę grobową lekturę naszego życia. W tej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Ty, jak ją widzisz, jak ją czytasz? Widzisz rzeczywiście ten odrzucony kamień, który jest świadkiem zmartwychwstania, z którego płyną słowa dobre, nie lękaj się. Czy widzisz ten kamień cały czas zamykający? Kamień, który korkuje, zamyka, blokuje wejście do grobu. To jest sytuacja bez wyjścia. Hmm? Widzisz grób w tej światowej pandemii? Czy widzisz odwalony kamień? Hmm? Jakie słowo słyszysz?
Kobiety oddalają się od grobu, oddalają się. Konieczne jest oddalić się od grobu, aby stać się ludźmi paschalnymi, aby nauczyć się paschalnej lektury własnego życia. Z wielką bojaźnią i radością. Czym jest bojaźń? Bojaźń to święty lęk. Bojaźń to bać się tego, co uniemożliwia ci paschalną lekturę twojego życia. Wszystko to, co w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób oddala cię od zmartwychwstałego, oddala cię od zmartwychwstania. Wszystko to, co nadal trzyma cię w twoich, w twoich łańcuchach. Wszystko to, co nadal spycha cię w twoje groby. Tego masz się bać. To jest przedziwne, że my bardzo często nie boimy się tego, co powinno nas napełniać drżeniem, a boimy się i drżymy przed tym, czego w ogóle nie musimy się bać. Psalm pięćdziesiąty trzeci. Ci, którzy nie wzywają Pana, tam drżą ze strachu, gdzie bać się nie ma czego. Czym jest radość? A, ta radość, o której tutaj mowa, tej radości nie da się wyjaśnić, nie da się wytłumaczyć, opisać, opowiedzieć. To jest radość, którą trzeba przeżyć. Mówiliśmy w jednym z antywirusków o tych różnych poziomach radości. Jest wesołkowatość, która jest tą najbardziej powierzchowną i to możesz wyjaśnić, możesz wywołać, możesz ją opowiedzieć. Jest to, co możemy nazwać szczęściem. W każdym razie no, chodzi o pewien, pewną radość związaną z satysfakcją, ponieważ na przykład osiągnąłeś jakiś cel. Pracowałeś sporo, zaangażowałeś się, osiągnąłeś ten cel. Masz w sobie tę radość z tym związaną. Tę radość również można opowiedzieć, można ją wyrazić. Te dwie radości są powierzchowne, nie są wystarczające, bo związane są, pierwsza z jakimś mechanicznym wywołaniem. Jeżeli tego nie ma, przebrzmią słowa dowcipu, to mimo że brzuch cię jeszcze boli, ty być może wpadasz w depresję. Nie masz w sobie ani krzty radości. Ta radość, to szczęście, ta satysfakcja to jest już coś głębszego, ale nadal nie jest to wystarczające, bo jeżeli ten cel, do, który, do którego dążyłeś i który osiągnąłeś, nagle pęknie jak mydlana bańka, to już tej radości nie masz. Ta radość, którą mają te kobiety, ona związana jest ze spotkaniem z Bogiem, żywym, prawdziwym. Doświadczenie Jego miłości, doświadczenie Jego bliskości, intymności, tego nie da się opowiedzieć. I ta radość nie zależy od miejsca, czasu i okoliczności. Ta radość po prostu jest, ona jest wieczna. I nawet jeżeli nie wyraża się koniecznie uśmiechem, podskokami, błyszczącymi oczami, bo ta radość może istnieć również w grymasie bólu, smutku, we łzach. Tylko że ta radość, jeżeli jest, ona bierze każdy twój smutek na swoje barki i go dźwiga. I ona jest, niezależnie od miejsca i okoliczności. Możesz być nawet na Golgocie przybity do krzyża, ale jeżeli jesteś z Chrystusem, jesteś w więzi, w relacji z Nim, w doświadczeniu Jego miłości, to ta radość cię nigdy nie opuści. Nigdy. Maryja pod krzyżem e, cierpiała. Miała serce pęknięte z bólu, a jednocześnie miała w sobie radość. Możesz to opowiedzieć. Dasz radę. Mm, nie sądzę. Dlaczego miała radość? Dlatego, że ona w tej sytuacji, w tym absurdzie była w ramionach Ojca. Była w Jego miłości. To jest źródło naszej radości. Tej radości. I one z tą radością i z tą bojaźnią biegną oznajmić to Jego uczniom. Hmm? Uwaga. Dla nich to są Jego uczniowie, ponieważ On tak ich nazywał. Jesteście moimi uczniami. Ja jestem waszym Panem, nauczycielem. Jeżeli ja, Pan i nauczyciel, dokonałem tego, czego dokonałem, to znaczy umyłem wam nogi, a wy mnie nazywacie Panem i nauczycielem i dobrze czynicie, bo nim jestem, to i wy, moi drodzy uczniowie, czyńcie to samo. Oni biegną do uczniów. Chrystus się zatrzymuje, yy, pojawia, staje im na drodze i mówi: witajcie. I to pojawienie się Chrystusa nadaje ich drodze, ich oddalaniu się od grobu zupełnie nową jakość. Witajcie. I one padają, obejmują Jego nogi i oddają Mu pokłon. I to jest oczywiście przepiękny obraz intymności, bliskości, czci, te serca, które tak bardzo pragną przylgnąć do Chrystusa. Cudowne, ale, ale w tym geście objęcia nóg, ściśnięcia Jego nóg, jest również pewna nasza ludzka tendencja do zblokowania Chrystusa, do zatrzymania Go. Jest logika posiadania. Dlatego Chrystus w Ewangelii według świętego Jana, to jest, przypominam, Mateusz, powie Marii Magdalenie, która z tą tendencją wyjdzie mu naprzeciw, powie: nie zatrzymuj mnie. Ty chcesz mnie zatrzymać, ale nie, nie zatrzymuj mnie. Moja droga jeszcze się nie skończyła i twoja również nie. Ja muszę wstąpić do Ojca. I tam chcę, chcę zaprowadzić również ciebie, żebyś nauczyła się tej lektury, żebyś ty nauczył się tej lektury twojego życia, która ma polegać na ciągłym przechodzeniu ze świata do Ojca. Z logiki tego świata do Ojca. W każdej sytuacji, nawet najbardziej absurdalnej, najtrudniejszej, przechodzić z niej do Ojca. Pascha. Zostawiam coś. Przechodzę, wychodzę z czegoś, żeby wejść w coś innego.
Zostawiam jeden brzeg, żeby przeprawić się na drugi. Pascha, przejście. Przechodzić z tego świata do Ojca. Tego chcę was nauczyć. Dlatego to ściśnięcie nóg wyraża również te, to oczekiwanie, żeby zblokować, żeby zatrzymać, żeby uwięzić dla siebie. My się tutaj często mijamy z Panem Bogiem, bo On przychodzi, tak. Tylko że my go chcemy tutaj przykuć, przywiązać, splątać, związać jak baleron, żeby nam tutaj rozwiązywał to życie. A On przychodzi, żeby nas wziąć, wyciągnąć z naszych grobów i porwać w górę. Po to przychodzi, żeby wprowadzić nas w doświadczenie paschalne. My się tutaj bardzo często opieramy rękoma i nogami, nie chcemy i, i potrzebujemy tego czasu. I potrzebujemy Ducha Świętego. I już teraz, mimo że zmartwychwstanie i dopiero wszystko się stało, jest świeże, ale już, już trzeba na Niego oczekiwać, już trzeba o Niego wołać. Duchu Święty, przyjdź. Duch Święty staje się darem dla Kościoła, który rusza. To doświadczenie Ducha Świętego sprawia, że zmartwychwstanie zaczyna się realizować, staje się żywym doświadczeniem w nich. Duch Święty to sprawia. Duch Święty i Jego doświadczenie sprawia, że oni otwierają drzwi wieczernika i wychodzą z tego azylu, idą do ludzi i mówią i stają się świadkami zmartwychwstania. Także każde miejsce w świecie, w życiu staje się jak ten kamień odrzucony od grobu, na którym można usiąść i głosić słowo zmartwychwstania, słowo o zmartwychwstaniu. Nie lękajcie się. Dobrze. Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie, oznajmijcie moim braciom, nie bójcie się, zostawcie mnie, nie bójcie się, idźcie. Ta droga, tej drogi nie musicie się bać. Ja wam pokażę, pokażę wam, nauczę was paschy. Idźcie, idźcie. I oznajmijcie moim, o, uwaga, braciom. I to mówi Jezus. Kobiety biegną do uczniów i nagle dowiadują się, że ci uczniowie to nie są już uczniowie. Ci uczniowie to są bracia. Chrystus w swojej męce i w swojej śmierci przeżył pełnię wcielenia. I teraz, po tym doświadczeniu, nazywa nas braćmi. On doświadczył wszystkiego. Doświadczył rzeczywiście w pełni naszego człowieczeństwa. To znaczy, On wszedł w nasz grzech do końca. On, który nigdy grzechu nie popełnił, grzechu nie znał. On stał się grzechem, każdym naszym grzechem. Każdy nasz grzech spadł na Niego. On doświadczył grzechu, doświadczył wszystkich jego konsekwencji.
To jest ten jego krzyk. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jestem w grzechu człowieka, tutaj jest tak źle. Do tej pory byliśmy zawsze razem. Teraz Ciebie nie ma. Gdzie jesteś? To jest tak zimno, tak trudno. Jestem, to jest taka samotność. Um, gdzie jesteś? Boże, dlaczego mnie opuściłeś? I po tym doświadczeniu Chrystus nazywa Ciebie bratem. Jesteś Jego bratem. I uwaga, to nie jest tak, że On mówi Ci, że masz się stać nie wiadomo kim, żeby być na Jego poziomie. To On staje się Twoim bratem. My mówimy, że służymy Bogu, służymy Chrystusowi. Ty służysz Chrystusowi, naprawdę w to wierzysz. Przecież to On służy Tobie. To jest dokładnie odwrotnie. On służy Tobie. On przychodzi. On wychodzi Ci naprzeciw. On umiera na krzyżu za Ciebie. Nie lękajcie się, ja wiem, że szukacie ukrzyżowanego. On żyje, zmartwychwstał, ale szukacie ukrzyżowanego. Krzyż. On umarł za ciebie, nie ty za niego. On jest twoim pokarmem, nie ty jego. To nie jest Zeus, który wy, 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 wyciąga, wystawia swój ołtarzyk i ty na nim musisz składać ofiary i stawać się ofiarą. Nie, On jest ofiarą, On stał się ofiarą, On złożył siebie za ciebie. On wykupił ciebie swoją krwią. Ty służysz Jemu. Ty oddajesz Jemu swoje życie. Nie. On daje swoje życie tobie. Co miałby sobie zrobić z twoim życiem? On nie odbiera ci życia. On życie ci daje. To On służy tobie. Moi bracia, idź, powiedz moim braciom. Niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Powraca Galilea. Galilea to początek. Galilea to powołanie, to, to misja. Galilea to twoja nędza. Galilea pogan. To jest ta ziemia pogardzana, ta ziemia, której Żydzi nie chcieli widzieć, nie chodzili tam, nie byli zainteresowani. Galilea. Co dobrego może przyjść z Galilei, z Nazaretu? Jakiś prorok kiedykolwiek wyszedł z tej ziemi? Bo gdzie tam? Głęboka pogarda. No właśnie. Twoja Galilea, tam gdzie nikt nie chce zajrzeć, tam gdzie nikt nie chce iść, tam idzie Chrystus. I ty też masz tam iść. Idź do twojej Galilei. Tam go spotkasz. Wejdź w końcu w twoją nędzę. Usiądź w końcu z tym twoim Łazarzem, biednym, ale kochanym. Usiądź przy stole, zjedz z nim obiad. Przygarnij go.
Um, tylko w twojej Galilei czeka na ciebie Chrystus, tylko tam możesz Go spotkać. Idź tam. Ten dzisiejszy dzień, ten czas, żeby odwiedzić, pójść w końcu do swojej Galilei. Ten czas po to, żeby uczyć się paschalnej lektury swojego życia. Ten czas po to, żeby przestać wierzyć w kłamstwa złego ducha. Ta cała część Ewangelii, która mówi o faryzeuszach, ponieważ ci przyszli, część straży, przyszli, powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Oni są w mieście świętym, ale w tym mieście świętym oni są, są ci przeciwnicy Chrystusa. Wiecie, to jest niezwykłe, że ci, którzy nie potrzebują aniołów, nie potrzebują trzęsień ziemi, nie potrzebują błyskawic i sztucznych ogni, nie potrzebują żadnych zapewnień, nauk, wyjaśnień, żeby uwierzyć w zmartwychwstanie, to przeciwnicy Chrystusa. Przeciwnik Chrystusa. Wiecie, on wierzy w Boga. On wierzy w Boga. Naprawdę wierzy w Boga. O wiele bardziej niż ty. O wiele bardziej niż my wszyscy być może. Wierzy w Boga i drży ze strachu. Do niego nie docierają paschalne słowa nie bój się, nie lękaj się. On je odrzucił. I robi wszystko, żebyś ty również je odrzucił. To wszystko, co tutaj się dzieje w tej Ewangelii, to cała manipulacja, to nie jest jawne kłamstwo. To nie jest po prostu ordynarne, grubiańskie kłamstwo. To jest cała manipulacja. To jest cała strategia. I to jest strategia złego ducha, który nie operuje chamskim kłamstwem. On jest mistrzem półprawdy. To znaczy on z prawdy bierze pewien aspekt, pewien wycinek, rozszerza go i mówi, to jest cała prawda. Zły duch jest ojcem herezji, bo to jest herezja. Herezja to półprawda, to część prawdy, która jest podana jako prawda. Zły z całą swoją strategią, który robi wszystko, żebyśmy nie stawali się ludźmi paschalnymi, żebyśmy pozostali w logice czytania grobowego odczytywania naszego życia. Zrobić wszystko, żeby uwięzić go w grobie. Wmówić, że ukradli jego ciało, ale on nadal jest martwy. Że nadal obowiązuje grób. To jest jego gierka. Robi wszystko, żeby zamknąć nas, skupić nas w grobie, na grobie. Żebyśmy stali przed grobem tak jak kobiety, które po to tam szły, oglądając go. Oglądając grobowo, patrząc grobowo na swoje życie. Zły duch boi się panicznie ludzi paschalnych. Pięknego dnia, cudownego dnia. Jesteśmy w tym święcie, w tej cudowności, która trwa. Jesteśmy w tej liturgii, która nas przenika. Zgódźmy się z tym, żeby nasze życie było tym tańcem, tą liturgią, tym rytmem ludzi paschalnych. Na ten cały dzisiejszy dzień, na to, co z niego zostało, bo nie wiem, o jakiej porze dnia, nocy oglądacie te, te medytacje, na ten czas, który przed tobą. Czas stawania się człowiekiem paschalnym, przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, Królowej Rodzin, oblubienicy Ducha Świętego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Jak widzicie, mamy troszeczkę lepszą jakość dzisiaj. Tutaj wielkie dzięki dla Krzysia za kamerkę. No, jakoś tam się to wszystko rozwija. Na chwałę Pana. Szczęść Wam Boże, do jutra. Dobrze, że jesteście.